Iza jest psycholożką, psychoterapeutką i <clears throat> w Centrum Samopomocy w Gdyni od początku, a wcześniej w klubie Raz, dwa, trzy. Ja bym Cię, Iza, taką poprosił o taką wypowiedź. Troszeczkę już nawiązywaliśmy dzisiaj do tego, prawda? Jak tą samopomoc realizować, jak ją praktykować. Jakbyś powiedziała, jak to wygląda u nas w Centrum Samopomocy? Co my robimy i, i dlaczego to jest trudne albo może łatwe?
To ja myślę sobie, że już tutaj do tego nawiązywał pan Marcin, bo tego, czego nie powiedzieliśmy w pierwszej części, to to, że samopomoc to no nie są tylko grupy wsparcia, ale samopomoc to może być też właśnie robienie czegoś wspólnie, jakieś takie różne aktywności, czy artystyczne, czy, czy sportowe, czy, czy literackie. I to jest właśnie coś, na co my u nas kładziemy taki spory nacisk. I myślę sobie, że, że jest to ważne z takich kilku powodów, dlatego że pierwsze zależy od osoby. Niektórzy mówią, że im pomaga się to uwolnić od jakichś różnych ciężkich myśli, czyli, czyli taka aktywność jakaś artystyczna przynosi im ulgę, ale są też osoby, które w żaden inny sposób nie są w stanie porozmawiać, że tworząc coś, jak robią coś w grupie, to, to wtedy to jest taka, taka dla nich przestrzeń na rozmowę. Z tego, z tego powodu jest to ważne, ale też to, to co jest dla nas ważne, no to to, że tutaj no nie chodzi o to, żeby od nas wychodzili jak, jacyś tutaj laureaci przeróżnych nagród takich artystycznych, tak, tylko że, że chodzi o właśnie o wspólne spędzenie czasu, o, o, o rozwijanie jakichś swoich zasobów, ale też coraz częściej, czego Państwo dzisiaj doświadczycie, nam się zdarza, że, że znajdują się u nas takie perełki, jak tutaj pani Eliza jest obecna i swoją twórczość zaprezentuje, no bo dużo osób tworzy do szuflady i, i, i myślę sobie, że kluby samopomocy też są takim miejscem, które pomagają tym osobom wyjść na zewnątrz ze swoją twórczością, bo często ta twórczość pomaga uporać się z kryzysem, ale myślę sobie, że, że niesie w sobie też taką no, bardzo ciekawą wartość twórczą, bo i pobudza, myślę sobie, tutaj odbiorców do refleksji, ale też jakieś takie, jakie poczucie, nasyca poczucie estetyki.
Natomiast to, co u nas myślę, że ostatnio się dzieje, to, to mamy właściwie takie trzy, trzy inicjatywy, bo pracujemy obecnie nad, nad powstaniem pracowni na rzecz zdrowia psychicznego Latarnik. I taki zalążkiem tego pomysłu było to, że już od około dwóch lat prowadzimy taką grupę edukatorów na rzecz zdrowia psychicznego. Powstał taki, taki projekt i tutaj razem wspólnie z grupą składającą się i ze studentów, i z osób, które doświadczyły kryzysu psychicznego, tworzyliśmy teksty edukacyjne o zdrowiu psychicznym. Okazało się, że ten pomysł zagryzł i tutaj no, chcielibyśmy stworzyć taką pracownię, która, w której osobami odpowiedzialnymi za, za edukowanie społeczeństwa w obrębie zdrowia psychicznego czy za opowiadanie tych historii osób, które się mierzyły z kryzysem, które z kryzysu wyszły, będą właśnie osoby, które mają za sobą osobi- takie doświadczenie osobiste kryzysu. W tej pracowni planujemy mieć taką część właśnie social media, jakąś redakcyjną, ale też fotograficzną, nagrywanie filmów, także, także myślę, że tutaj wkrótce będzie więcej o tym informacji. No i też należy, myślę sobie, że podkreślić, że takie działania też są dla osób, które, które się w to angażują, umacniające takie, bo to jest takie poczucie, że robię coś dla innych i to też ma taki wymiar wspierający i terapeutyczny. Drugą taką rzeczą, którą, która u nas się dzieje ostatnio, no to są wystawy prac malarskich i graficznych osób właśnie z doświadczeniem kryzysu psychicznego. Mieliśmy już wcześniej taki cykl, w którym głównym autorem był Mirosław Śledź. Obecnie, obecnie teraz mamy takie wystawy, które, których autorami są różni twórcy, często właśnie z doświadczeniem kryzysu psychicznego. Te wystawy można zobaczyć w trzech miejscach. To jest w Gdyni są dwa takie punkty, to jest Klub Raz, Dwa, Trzy na ulicy Warszawskiej czterdzieści dwa, Klub Chrzan House na ulicy Chrzanowskiego czternaście i w Sopocie w Akademii Don Kichota.
Więc tutaj bardzo Państwa zachęcam, żeby jeśli ktoś nie miał jeszcze okazji, to żeby, żeby udać się, bo myślę, że naprawdę, że naprawdę warto. A taką no, trzecią inicjatywą, o której chciałam powiedzieć, bo myślę, że warto to zrobić, to jest coś, co dopiero się odbędzie, a odbywa się co roku, czyli to jest akcja Róża od Świętego Walentego. Myślę, że osoby, które są z Gdyni, to oczywiście kojarzą i, i same biorą udział. Jest to taka akcja, oddolna inicjatywa powstała z pomysłu osób właśnie chorujących, dlatego że nam im zależało, tak, żeby w tym dniu czternastego Walentego, który jest u nas tak hucznie obchodzony z uwagi na taką, nazwijmy to, miłość romantyczną, żeby jednak tutaj podkreślić, że, że tego dnia być może są też takie osoby, które są samotne, które nie otrzymują odpowiedniego wsparcia, żeby pokazać im poprzez takie symboliczne działanie, wręczenie tej, tej symbolicznej róży, że oni też są ważni, że ktoś, ktoś o nich pamięta i myśli. I z tego względu ja myślę, że ta akcja no, jest warta tutaj kontynuacji, naśladowania. I to, do czego bym zachęcała Państwa, to szczególnie, bo ta akcja no, bardzo prężnie tutaj działa, czy w całym Trójmieście, myślę sobie, ale jeśli ktoś jest z, z innych części, czy, czy naszego województwa, czy kraju, to, to żeby, żeby się z nami kontaktować, żeby, żeby też tą akcję uaktywnić u siebie, bo jest bardzo dużo organizacji, które z całego Pomorza i nawet z Polski się do nas dołącza, ale tak jakby one włączają się w działania, ale no jest jakaś taka tutaj trud w tym, żeby, żeby tak jakby zadziałać u siebie, czyli one działają na rzecz Trójmiasta tutaj i tych, i, i czy tworzą jakieś właśnie kartki, sentencje, pocztówki z życzeniami i to wszystko się w obrębie Trójmiasta odbywa. Natomiast myślę sobie, że bardzo, bardzo cenne by było to, żeby przenieść to w różne inne miejsca Polski, bo myślę, że tam też są takie osoby, które by tego potrzebowały.
Iza, dziękuję. Słuchajcie, ja dopowiem troszeczkę, bo pewnie znacie akcję Róża, prawda? Ale to trzeba powtarzać, bo to jest prosty patent. Idziemy z różą, wręczamy tę różę, ale też poświęcamy czas. I to są osoby, które dzielą się swoim doświadczeniem, prawda? Czyli mówiąc wprost, ja też tak przeżywałem to, to, to co ty.
I jest rozmowa i swoją postawą, obecnością daje nadzieję, no, że jednak jestem po tej stronie e, społeczności. Byłem kiedyś w szpitalu. Chodzi o to, żeby nie tylko produkować kartki, róże i rozdawać je, tylko poświęcać czas i dzielić się swoją historią, porozmawiać i naprawdę te zwrotki były bardzo, bardzo mocne. Byliśmy, pamiętam, dwa lata temu na oddziale młodzieżowym, to naprawdę dostawałem, od, nawet nie wiedziałem, od rodziców córki, której, która była w szpitalu, mówi, nawet nie wiesz, Piotr, ile to, jak, ile to znaczyło dla niej, prawda? Więc takie rzeczy są wzmacniające i to jakby znowu jest taka prośba o reflektowanie to, co robimy, prawda? Bo naprawdę możemy wyprodukować tysiące róż, <laughs> kupić w Biedronce tanio, możemy zrobić fajne kartki, to też jest potrzebne, tak? Ale ideą akcji jest poświęcenie czasu i dawanie takiego świadectwa, że, że, że można zrobić, że jest nadzieja na zdrowienie. I za też to, to, co mówiłaś o wystawach, że to nie są, słuchajcie, bo to ma dwa wymiary. Jeden, <clears throat> mamy stereotyp taki, że osoba chorująca, osoba w kryzysie, że jest uzdolniona artystycznie. Gówno prawda. Część osób tak, a część nie, prawda? Ale my dajemy przestrzeń do rozwoju się i część osób naprawdę jest, jakby odkrywa w sobie taką ekspresję malarską, bo każdy z nas ma jakąś ekspresję. Nie wszyscy muszą być malarzami, niektórzy piszą i tak dalej, i tak dalej. Więc my dajemy taką przestrzeń, ale też stwarzamy okazję wystawami, wystawami do, raz do wzmocnienia tych ludzi, którzy podejmują trud i rozwijają się. Dwa, zapraszamy, słuchajcie, społeczność lokalną do tego, żeby przychodzili do klubu. My już działamy na poziomie takiej profilaktyki trochę, prawda? Jak pan, jak Marcin, widziałeś kartkę pod tytułem Zapraszamy na grupę wsparcia, to jest w ogóle super i to grup wsparcia powinno być u nas więcej, bo my też wieszamy kartkę, zapraszamy na wernisaż Barwy Umysłu, prawda? I on się odbywa tu i tu. Czy ludzie muszą y, widzieć na plakacie, że to jest dla osób z niepełnosprawnością albo z zaburzeniami? Nie, ludzie naprawdę czytają między wierszami, a czasami przychodzą sąsiedzi, więc to stwarzamy okazję do spotkań. I jeszcze Iza dopowiem, bo y, w bólach rodzi nam się ta pracownia, jest tu Tomek z pracowni, ale mamy miejsce, musimy trochę tylko wyremontować, bo naprawdę po co my mamy pisać post na Facebooku? Przecież możemy, słuchajcie, wspólnie się podzielić jako społeczność, po prostu pisać swoje historie, swoje narracje, swoje doświadczenia i naprawdę e, e, ludzie się w to angażują, a to jest e, przeciwieństwo tego, co było trzydzieści lat temu w ośrodkach. Pamiętacie? Kto pracował w ośrodkach wsparcia? Malowali, no tak Maran, ty, ty się niedawno temu urodziłaś, także przepraszam. Ale wiecie, jak ja zaczynałem, to było malowanie, malowanie, tylko nie wiadomo po co, dla kogo, rozumiecie, prawda? Kuleczki, lepienie, prawda? Teraz to musi być użyteczne jakoś, prawda? Musi mieć jakąś, no, chcemy to osadzać w realności. Iza, ja Ci bardzo dziękuję za to. Wchodźcie na, mamy, słuchajcie, Centrum Samopomocy kropka p l, strona internetowa, więc tam można zobaczyć, co robimy. My staramy się, co nie jest łatwą sztuką, jeszcze raz powtarzam, dawać tyle przestrzeni do, do rozwoju i do, do, do realizacji własnych marzeń, ale też wzrastania i samostanowienia, na ile to jest bezpieczne, prawda? Najchętniej to chcielibyśmy oddać to dla osób, które zdrowieją, ale nie chcielibyśmy, żeby to się skończyło jak na Srebrzysku, prawda? Oni tam piją. Wiecie, bo ludzie lubią się gromadzić i lubi, lubią się radować, więc na Srebrzysku była taka historia, prawda? Musimy im zabrać klucze, bo oni tam piją alkohol. Więc e, to jest trudna sztuka i to jest zmaganie się no, powiem, powiem, codzienne. No, my cały czas zastanawiamy się pytanie, czy to jest ok, czy nie jesteśmy już opiekunami, czy, czy, czy ludzie podejmują, ale dla niektórych gotowanie wspólne jest, wiecie, wspaniałą przygodą i nabywaniem kompetencji podstawowych. Iza, bardzo Ci dziękuję. Słuchajcie, brawa dla Izy.